Siemaneczko, z tej strony Krzychu z kanału Grajbuda kropka p l. Moi drodzy, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinku z cyklu Przeróbka automatu za sto pięćdziesiąt złotych. Będziemy dzisiaj sobie naklejać ten front. Mam tu już naklejkę, przyjechałem właśnie z pracy, z drukarni. O to chodzi, to będziemy sobie wymieniać, będziemy wykręcać całą tą pleksę. Tutaj są właśnie te śrubeczki. O, o, może otworzę, zobaczycie pod spodem. Tu jest śrubeczka ta mała. Tutaj te cztery od wrzutnika monet. I tam to samo. Pewnie jesteście ciekawi, jak, jaką sobie wybrałem yy, naklejkę. Naklejka kosztowała czterdzieści osiem złotych pod wymiar. Kurde, ten telefon coś ostrość gubi, skurwiel. Nie wiem, czy dam radę jedną ręką to ogarnąć. Poczekajcie chwilę, sorki. O, może coś, coś się uda zrobić. O, widzicie, tak wygląda ta naklejka. Kurde, w całości. Nie mogę sobie poradzić jedną ręką. To jest y, pobrany plik z internetu, z Google, grafika i tak dalej. Y, także co, ro-, rozbieramy, rozbieramy to. Ja robię cięcie, gdy już odkręcę tą, y, tą pleksę, zobaczymy, co się kryje pod nią. Moi drodzy, ściągnąłem tą, ten front. Zobaczcie, mam go. Zobaczcie, jak automat obleśnie wygląda bez tego. Jest pierwszy problem. Problem jest taki, że to jest nie naklejka, tylko to jest jakiś nadruk. Nadruk, zobaczcie, jaki usyfiony fajami. To musiał ktoś palić yy, po prostu w, w barze, czy gdzie to tam stało. No, ale mam na to jeden sposób. Miałem antyramę. Antyramę z pleksą, zobaczcie. Jest praktycznie ten sam wymiar, więc trzeba będzie dociąć coś takiego. Będzie trzeba dociąć. Więc ja się zabieram do roboty. Robię cięcie. Po cięciu już powinna pleksa być z antyramy wycięta i będziemy naklejać naklejkę. Zobaczcie, już mam wyciętą pleksę. Widzicie, dziurki powiercone. Mam nadzieję, że to będzie widać. O. Nie było łatwo wyciąć tą pleksę. Polecam ciąć nożykiem na gorąco. Podgrzać po prostu nożyk i od linijki czy jakiegoś równego odcinać, bo inaczej pleksa pęka. Tu zobaczcie, mi taka ryska poszła, ale Nie wiem, czy ją będzie widać, ale ona się akurat skryje pod wrzutnikiem monet, więc to nie przeszkadza. Oczywiście otwory powierciłem wiertarką. No i co? Teraz trzeba nakleić taką czarną powłokę tutaj albo teraz. Nie te, nie. Od spodu trzeba na taką, taką czarną powłokę nakleić, a, a naklejkę z zewnątrz, żeby nie przebijało to światło o tym otworem. Dobra, moi drodzy, cięcie i już będziemy naklejać naklejkę. Naklejka naklejona. Nie było łatwo ją nakleić. Z drugiej strony to wygląda tak. Oblepiłem to czarną taśmą, właśnie ten obszar, który był oryginalnie zalepiony na czarno. Więc co, jeszcze tylko dziurki poprzebijam sobie przez tą naklejkę wkręty, wkręcamy w automat, no i zobaczymy, jak to fajnie będzie wyglądać. Także cięcie dla mnie dłuższy czas, dla Was chwila. Ok, moi drodzy, tak się prezentuje front naklejony już. Myślę, że fajnie to wygląda. Zapodamy sobie teraz prąd. Sorry, że się te telefon kiwa, ale tak się to świeci. Teraz drugi włącznik i załączamy automat. Sorry za jakość, ale nie może złapać za bardzo ostrości ten telefon. I z daleka to wygląda tak. Niestety ostrości nie, nie łapie. Chyba że może zaświecę tu światło. Ale też nie. Muszę przyjść bliżej. O. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrybowania, do lajkowania. Na razie trzymajcie się. Cześć.